Sławek Jastrzębowski, witam Państwa w programie Więc jak? Naszym dzisiejszym gościem jest prezes Związku Nauczycielstwa Polskiego Sławomir Broniarz. Witam pana bardzo serdecznie, panie prezesie.
Dzień dobry.
A co pan tam przyniósł, panie prezesie?
Świadectwo szkolne, które próbowaliśmy wręczyć pani minister podczas spotkania w Toruniu, ale pani minister skrupulatnie pilnowała, aby nie spotkać się z protestującymi nauczycielami, którzy przyjechali do Torunia.
Pani minister Edukacji Narodowej.
Pani minister Edukacji Narodowej, pani minister Anna Zalewska, biorąc pod uwagę fakt, że oceny pani minister wystawione za ten czas miniony, a nie jak pani minister próbowała powiedzieć, za rzecz, o której jeszcze nie wspomniała, te oceny nie są najlepsze, więc pewnie dlatego pani minister Zalewska skrzętnie ominęła nauczycieli, przyszła 10 minut spóźniona i weszła.
Ale ona jest sama nauczycielem przecież. Także zna bój, trud i znój.
Jest nauczycielką języka polskiego i zapewne wiedziała, jaką rolę w edukacji odgrywa świadectwo. Tutaj wszystkie te przedmioty i te osiągnięcia pani minister, które dotyczą, powtórzę, czasu minionego, a nie projektowanych zmian, zostały przez nas bardzo negatywnie ocenione i stąd.
To znaczy czasu minionego tego pół roku.
No tak, od momentu, kiedy pani minister Anna Zalewska z woli pani premier została ministrem edukacji narodowej, ma już sporo osiągnięć, bo wycofała się z realizacji obowiązku szkolnego, czym spowodowała absolutny zamęt dla wielu rodziców.
Znaczy mówi pan o sześciolatkach.
Tak, mam na uwadze sześciolatków. Nie podjęła żadnych de facto działań, aby zapobiec bezrobociu nauczycieli w oświacie, tych nauczycieli, którzy chcieli owe sześciolatki między innymi uczyć.
Ale zatrzymajmy się tutaj. A czy nie jest tak, panie prezesie, że zatrzymała się, bo przecież mamy pokolenie niżu demograficznego?
No tak, ale jeżeli z woli ekipy rządzącej, z woli także pani minister nagle 300 kilkadziesiąt tysięcy dzieci nie idzie do szkoły, to znaczy, że zostaje w przedszkolach, to ta część nauczycieli, która sądziła, że będzie miała te dzieci pod swoją opieką, to jest te kilka tysięcy bezrobotnych nauczycieli.
Panie prezesie, ale to nie jest tak, że z woli, mówi pan minister edukacji, a może to jest z woli rodziców. To rodzice chcieli podejmować decyzje, to w tej sprawie elbanowscy protestowali, to w tej sprawie miało być rozpisane referendum.
No tak, ale wydaje mi się, że tutaj musimy wyważyć i to w sposób bardzo odpowiedzialny.
Czy chcemy na siłę uszczęśliwiać rodziców? Czy też mówimy, że jednak rodzice nie mają pełnej wiedzy, że pełną wiedzę mają jednak wykwalifikowani nauczyciele?
Nie, w sposób... No, szkoła jest także pewnym obowiązkiem. Jest obowiązek edukacji, obowiązek nauczania. I pewnie gdybyśmy oddali całkowicie decyzję w ręce rodziców, to pewnie część z nich jakby dla świętego spokoju zrezygnowałaby z tego obowiązku, po co się trudzić i pomagać dziecku w edukacji.
W ogóle by nie poszła.
Natomiast rzeczywiście ta fundacja Ratuj Maluchy zrobiła wiele zamieszania, próbując przekonać z dużym powodzeniem.
Ale zrobiła wiele złego czy dobrego?
Moim zdaniem złego, dlatego że po pierwsze odebrała ogromnej rzeszy małych maluchów szansę wcześniejszego rozpoczynania edukacji szkolnej, a więc te przewagi, które będą z każdym rokiem pojawiały się w edukacji szkolnej, oni tracą. Odebrała pracę tysiącom nauczycieli, a przede wszystkim stworzyła wrażenie, że szkoła jest elementem opresji, że szkoła jest niebezpieczna, że dzieci nie będą tam zaopiekowane, że lepiej by było, gdyby dzieci były w przedszkolu, co jest obrazem nieprawdziwym.
Ale argumenty elbanowskich, w które się wsłuchiwałem dość uważnie, będąc ojcem sześciolatki wówczas, były następujące. Do szkoły tak, sześciolatki tak, ale nie z tym programem. Ten program sprawia, że dzieci zrażą się do szkoły.
Nie, nie, nie sądzę. Między jednym a drugim pokoleniem dzieci, które 20...
To były argumenty nieprawdziwe?
One były argumentami bardzo nośnymi medialnie, ale były to argumenty nieprawdziwe, nieodpowiadające temu, co dzieje się w szkole. Dzieci, które poszły do szkoły 20 lat temu, to pokolenie, które 20 lat temu rozpoczynało edukację, ma się nijak do obecnego pokolenia. Ta akceleracja postępuje w sposób niebywały. Dzisiaj dziecko w wieku 5 lat jest w wielu wypadkach gotowe do tego trudu, do tego wysiłku intelektualnego. Oczywiście nie w tym klasowo-lekcyjnym modelu. Tu trzeba ten element zabawy brać pod uwagę.
No właśnie, te dzieciaki nie chcą siedzieć w ławkach 45 minut.
Ale szkoła jest do tego przygotowana, szkoła była do tego przygotowana. O dziwo, podczas debaty na Komisji Edukacji pani minister chyba 2 miesiące temu, prezentując poziom gotowości szkół do przyjęcia sześciolatków, sama musiała to podkreślić, że w 90 paru procentach szkoły były do tego gotowe. No tyle tylko, że mleko się wylało. No dzieci zatrzymali swoje, rodzice zatrzymali swoje dzieci w domu bądź w przedszkolu.
Nie wszystkie. Nie wszystkie.
Nie wszystkie. Znaczy my zawsze rodzice mieli prawo do decyzji, także i dzisiaj.
Rodzice mogli decydować. I to chyba dobrze, że rodzice. No, czasem trzeba było się uciekać do specjalistycznych badań, które...
No tak, ale dzisiaj rodzic, jeżeli chce posłać swoje dziecko sześcioletnie do szkoły, musi iść do poradni na badania. To jest taki element, który także wstrzymuje wielu rodziców, którzy mają do poradni 60-80 kilometrów. On nie pojedzie ze swoim dzieckiem, woli go zostawić w domu. Natomiast ustawa o systemie oświaty zawsze rodzicowi dawała prawo do podjęcia decyzji.
Panie prezesie, ale pana argument, który ja rozumiem, wydaje mi się nie do końca przekonywający. Argument jest taki. Niedobrze, że dzieciaki nie poszły do szkoły, sześciolatki, bo nauczyciele stracili pracę.
Nie, to jest także argument, który...
I ja to rozumiem, tylko że czyje dobro jest ważniejsze? Czy ważniejsze jest dobro dzieciaków, czy ważniejsze jest dobro nauczycieli, którzy są na tyle sprytni, inteligentni, że potrafią się przekwalifikować?
Powiem tak, bez wątpienia tutaj nie ma alternatywy. Dziecko jest najważniejsze. Bez dzieci nie ma szkoły, bez ucznia nie ma szkoły, mimo że są tam nauczyciele. Natomiast zwracam uwagę na to, że To, co podkreśliłem, poziom gotowości szkół, wyposażenia zdecydowanej większości tych szkół, poziom przygotowania zawodowego nauczycieli, także program, o którym mówili elbanowscy, był do tego gotowy. Zabrakło takiego bardzo prostego, czytelnego przekazu adresowanego do rodziców, że ta przewaga, która leży po stronie przedszkola, więc chociażby drugie śniadanie, opieka do godziny 17, że to będzie im zapewnione także w szkołach. Tutaj zabrakło rządzącym poprzedniej ekipie trochę więcej wyobraźni, takiego profesjonalnego podejścia i trochę cwaniactwa, powiem szczerze, dlatego że mając w swojej kompetencji wpływy na samorządy, na wojewodów, mając pieniądze, można było także spełnić ten postulat rodziców, czyli uruchomić świetlice dedykowane dla dzieci 6-7-letnich, uruchomić stołówki, nie catering, nie styropian i nie takie dożywianie szkodliwe z punktu widzenia małego człowieka, tylko zrobić po prostu normalne stołówki i zapewnić funkcjonowanie świetlic do 17. Rodzic, który pracę kończy o godzinie 15, nie może się zastanawiać, dlaczego dziecko do 12 biega z kluczem na szyi koło domu. Tego zabrakło. I to spowodowało, że cała masa rodziców uznała, że lepiej zatrzymać moje dziecko w przedszkolu, tam nie będę miała kłopotów, nie będę miała problemu z odpowiedzią na pytanie, kto się nim zajmie, ale także taki element, który pewnego odsetka rodziców dotyczy. Dziecko w przedszkolu nie wymaga opieki, nie wymaga siedzenia z nim, odrabiania lekcji, tego wysiłku fizycznego, intelektualnego po stronie rodzica.
Panie prezesie, a ja znam dzieci nauczycieli, którzy, ci nauczyciele, nie posłali swoich sześcioletnich dzieciaków do szkoły, bo mówią, nie, niech sobie zaczeka, ten rok jeszcze niech się pobawi.
Szkoła tego wymaga.
Ma swoje dzieciństwo, dojrzeje emocjonalnie, dojrzeje intelektualnie do tego programu.
Zawsze się taki odsetek znajdzie, że albo dziecko fizycznie nie jest do tego gotowe, albo emocjonalnie, ale czasami 2 miesiące wakacji powoduje, że dziecko od września jest gotowe, chociaż jeszcze w czerwcu rodzicowi wydawało się, że to będzie szkodliwe dla dziecka. Czasami to jest tak, że
Chcielibyście tego przymusu niejako powrotu do 6 lat, musisz iść do pierwszej klasy? Związek Nauczycielstwa Polskiego chciałby tego?
Związek uważał, że i tego zdania nie zmieniamy. Jeżeli dziecko jest gotowe, to niech ta decyzja należy do rodzica, ale nie obudowujmy tej decyzji potrzebą, koniecznością udania się do poradni pedagogiczno-psychologicznej, żeby ta poradnia papierowo zaakceptowała i potwierdziła to.
Rozumiem, czyli ten jeden wymóg byście zlikwidowali, a poza tym niech decydują rodzice.
No tak, rodzic niech decyduje, szkoły są gotowe, nauczyciele są gotowi, szkoła jest bardzo przyjaznym, bezpiecznym miejscem i wydaje mi się, że jeżeli jeszcze samorządy dołożyły starań, żeby te świetlice i stołówki szkolne także były przygotowane na takim poziomie, który związek postulował, który apelowaliśmy, nie byłoby żadnego problemu, żeby rodzice posłali.
Panie prezesie, ilu nauczycieli straciło pracę z powodu tego zamieszania z 6- i 7-latkami?
Myśmy szacowali, że to będzie, że tych nauczycieli, którzy stracą pracę, jest ponad 10 tysięcy osób.
Czy monitorowaliście, co się z tymi ludźmi dzieje?
No, w większości to są osoby, które szukają innego miejsca pracy, bądź też Są to osoby, które mają zawierane umowy roczne na pracę, bądź pracują w niepełnym wymiarze czasu pracy. Część z nich poszła na urlopy dla poratowania zdrowia, jeżeli mieli taką prawną możliwość.
Roczne, roczne, jeżeli mieli.
Roczne urlopy dla poratowania zdrowia, ale większość z nich niestety straciła kontakt ze szkołą.